Kiedy lis wchodzi do gry, zasady się zmieniają. Siądź wygodnie, podnieś poziom, bo zaczyna się gra.
Siema widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A my... A i sorki, że nie było e, filmów, bo mi się komputer popsuł. A! I dzi... O, co ja zrobiłem? I dzisiaj robimy losowe brodnie, bronie. Jak w poprzednim odcinku mówiłem. I tyle. Losowe losowanka. Sigma boy. A. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Losowe, losowe, losowe. Wszystko losowe. Chyba najgorsze bronie, chociaż... Nożyk? Fajne, ale te trzy są najgorsze. A, obiad, am niam niam. To nie ma ze mną szans. Ten telefoniarz. On ma pewnie snajperkę. No, mówiłem. Ale trafiłem. Co? No bo on jest telefoniarzem. Nie lubię takich. Co rundę trzeba zmieniać bronię. O. Po co ja? Po co ja się zgodziłem na taki od... odcinek? Co? What the hell? Dajcie A W P. O, katana i no, yy, znaczy katana i apteczka. Dobra, fajne bronie, fajne. Akurat na to się zgadzam. O, hm, hmm. Essa. Kusza? Nóż! Zamrażanie. O kurde, czemu on do mnie pisze? Nie wiem. O. Nie, no telefoniarz, ja się wkurzyłem teraz. Bo ja muszę losowymi broniami. A on nie musi.
No gdzież sam sobie wybrałem. Nie wiem, o co chodzi! Jaki spamer! Znaczy haker. Dobra, no nie haker. O, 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 o. O, zrzuciłem moją konsolkę. O! Ja z tym nie chcę. Sigma Boy! Jesteś! Nie Sigmą. O, coś się wylosowało fajnego. O. Tylko szkoda, że nie ten. A jak działa to G na tym? Ej, mocne. Fajne. Fajne! Mm, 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 mm. Niskie ceny świętujemy. Media Expert ciuju. No chodź. Zadałem mu już minus pięćdziesiąt ma. Ja też. Ej, jak? Miałem tarczę! No, ten ma jeszcze te dwa pistolety. Haker. Dobra, no nie jest hakerem. Aż takim, ale... Co? What the Sigma? Ja nie zdążyłem nic zrobić. Nie gram w to. Z tym to ja nie gram. Ja miałem robić losowe bronie. Jednak robię. Następny od odcinek może być ten. Związany z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Bo nie nagrywałem jeszcze. A. Teraz mnie wywali. Oddawaj!
Moja ulubiona gra w Rival na Roblox. No ej. Ha. Idę na prywatny. Kurde. Jest. Pewnie się pytacie, co będziemy tutaj robić. Przecież tu nie można nic robić. A ja mogę. Można, można. Tylko trzeba chcieć. Ja nie miałem punkty. Nie! Nie! Nie punkty elo! Zejdź stąd! Nie! Nie punkty elo. Co? Żadne punkty elo. A, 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 a. Będą te popi. Napiszcie pod komentarzem, czy mam zmienić skina na świąteczny. Tak, o. Prosik. A ja mówię na serio, on jest prosem. On tylko tak... A, losowe. R P G? Nawet git. Eh. A tu nagrywam te. A, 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 a. Mm, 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 mm. Baja ciao, bella ciao. O, fajne, fajne bylić. O. Wyrzuciłem poza mapę. O. A co jak zrobiłem mu no-scope'a? Bo ostatnio jak nie nagrywałem, to robiłem no-scope'y. Bo jak nie nagrywam, to jestem jakiś prof. O, shit. Moje ulubione.
Może nie twoje, ale moje ulubione. A czemu? Bo można fajnie, easy. Essa. <laughs> Moja snajperka się zamieniła na... A czekajcie, jak prosty zacznę. O. Eh. Co? Piła łańcuchowa! W końcu coś fajnego, strzelba. Ja mam dobry plan. Patrzcie. Zamrażam. No! Jak? Jak ja byłem tak daleko od niego? Dobra, bro. O ja. Mm-mm. Essa. Nie możesz wygrać. Ja tylko mogę. O, o. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Co? Mówię, że on jest prosem. Medyk. Napiszcie mi pod komentarzem, czy, ta bro, czy ten pistolet miał więcej amunicji wcześniej. Bo mi się wydaje, że miał chyba piętnaście. Essa! Tu, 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 tu. A na na na, a na na, a na na na, a na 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 na, a na na na, a na na. Tu, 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 tu. Nie, nie punkty. Elo! Elo, elo. <laughs> Robię to, co na pierwszym odcinku na moim kanale. Nie wiem, czy to pamiętacie. O, nie trafiłem. Au. Au. Au.
Ha, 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 ha. Oj! Ej, bro! A po co ja wybieram wcześniej arenę? Zapomniałem. Losowe! Chyba było losowe. Dobra, pierwszy win streak. Dobra. Będzie git. Normalny gościu. Chyba. Dobra. Nie boimy się. Jak coś cię boli, to cię boli. To pójdź powiedzieć. Ol, hedzik. On się też boi teraz wyjść, jak ja. Eh. Yeah. Yeah, boy, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Okej. Okay. Robimy mu bombuklot. Co wy na to? Co? Dobra. Ja wiem, gdzie on jest. Nie ma. Nie ma go! Jak? O. Moje oślepiane pięści. I najgorsza broń w grze. Chociaż dla mnie. Gdzie on jest? Bro. Bro. Ja też chcę się pobawić. Bro. What a Sigma? What the Sigma? Gdzie on jest? Chodź tu.
Szybko, szybko! Uciekaj! Uciekaj! Krysku, kuku! On, co? A nie ma przeładowania. On ma mało H P. I jest! Jest! dwadzieścia H P mi zostało! dwadzieścia H P mi zostało! dwadzieścia H P mi zostało. No, a. Ajejuja, ajejuja. Gdzie on jest? Tam pewnie teraz. Bo ma nową miejscówę. No chodź. Dobra, już wiem, gdzie on będzie. Tu. Ale szkoda, że spadłem. No tam będzie teraz cały czas. Essa! Uuuu, uuu. O. Pewnie się pytacie, czemu gram bez dźwięku. Bo nie chcę, żeby na odcinkach przeszkadzało, że mnie nie słyszycie. Bo tamten odcinek tak wyszedł dziwnie. Że mnie, mnie nie było słychać. Ale i tak wrzuciłem. What the sigma? Gram jeszcze, nie wiem, z rundeczkę i koniec. Pierwszy odcinek robimy. Hedzik. Prawie! Prawie idealnie! Prawie! Prawie! Prawie się udało! E, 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 e.
O, okej. Co? Chyba ta runda nie będzie losowa. Ja nie chciałem punktów elo. Aha. Mm. On zasnął. To i to. Nie mam tych broni. On zasnął. On śpi. Wygrałem! Ale to będzie taka prawdziwa runda, a nie taka, że... O, wyszedł i tyle. Wygrana arena. Łatwe te punkty. Dobra. Ale było fair, że robię trochę lepszy odcinek niż po prostu, nie wiem, tam. Niż te dwa miesiące temu. Czy tam miesiąc. Cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Oh shit, g. Mapa najgorsza, której nikt nie lubi. I losowe bronie. Fajne. Fajne bronie. Terakota jest taka sama jak twoja mama. O, o. A! Okej. O! O, sorry! Ja się nie odzywałem. Przez ładne, nie wiem, czterdzieści sekund. Ro- lubicie te bronie? Ja lubię pistolet i tarczę. O. O, lagi. Okej! Spokojnie, to dopiero jedną rundę wygrał. Ja już dwie. O! Ale goat.
Jest! Mój plan się powiódł. Ja. O, za setkę dostałem. E, e. Spawn! Ui. Okej. Easy win. Myślałem, że z nim będzie ciężej. Gdzie on jest? Tam. On wyleciał. Esso. A to na dziś chyba koniec. Więc pa pa!